Faen ass, puste igjen, gjenta testen. Med test om 9 sekunder. Helvete dritt. Nie mam siły, kurwa, tyle dzwonić. Jest! Fuck off. Schować, kurwa, piszczałkę. No i co? Faktycznie ten autobus. Ja nie wiem, czy to tak faktycznie całe szyby są. Wszędzie to się zapryskuje, no może i tak być. Ja nie jeździł dzisiaj, wszystko aż po samą górę. Może i to jest racja. Nie wiem, może za nowe opony ma. Dobra, jedziemy z koksem.